Siódma. Wstaliśmy po szóstej na wschód słońca, bo wczoraj Kuba wstał sam. Skończył się jetlag, bo na samym początku przez kilka pierwszych dni to słuchajcie, po szóstej wstawałam, ja już byłam monter, ja już mogłam żyć. No i Kuba, to się trochę zmieniło. Już, już wróciłam <laughs> do starych nawyków spania do ósmej. No i słuchajcie, Kuba nie wierzył, że ja wstanę na ten wschód słońca. Wstałam dzisiaj przed budzikiem. Byłam gotowa. No i wstałam nawet przed nim, ale dzisiaj jest brama zamknięta. O nie. Kuba idzie do gościa zapytać się, czy nam otworzy bramę na plażę. <laughs> Jest taki odważny. Cicho. Thank you. Kurde, mi brakuje tej cechy, żeby właśnie... Brakuje mi tej cechy, żeby jak coś nie idzie, to ja cisnę do przodu i ruszam skały. A ja mam tak, że miałabym, jakbym to była bez ciebie, to bym okej, okay, zamknięta brama, koniec pomysłu o wschodzie słońca i idę do domu. I ja tak zawsze robię w życiu. Wiesz, o co chodzi? Że się nawet nie wysilę, żeby sprawdzić, czy się da inaczej jeszcze.
Jakiś
God damn!
Jak nie ma otwartej opcji, którą chciałem, to idziesz do domu i sobie.
Tak, jak nie ma opcji tej, której ja chciałam, to się nie fatyguję. <gasps> O, tu ćwiczą rano.
I like it how it is. I'm on my way. Learning to live, to love, to be me. I gotta accept my fails and flaws. Just take a deep breath, take a deep breath.
Wiktor! Wiktorku, co tam zajadasz? Kuba mnie namawia, żebyśmy się wybrali w przyszłym tygodniu na jakiś kultowy mecz e, hokeja. Problem jest taki, że no, byłam raz na meczu hokeja w Tychach, na meczu G K S Tychy i totalnie nie ogarniałam, <laughs> gdzie jest krążek, więc jak się wszyscy cieszyli, to ja wtedy też się cieszyłam.
Ale to nie jest G K S Tychy, to jest N H L.
A to jest N H L, więc no, tutaj są bardziej widoczne krążki, jakieś LEDowe.
Nie.
<laughs> I chillujemy sobie na basenie. Wczoraj kupiliśmy orzechy. Są przepyszne. I ta żurawina. Były też orzechy włoskie, ale już prawie wszystkie wyżarłam. Pycha są naprawdę te orzechy. Cisza, spokój. Tylko tutaj za mną jaszczury chodzą. Tutaj na tej palemce siedzą. Oho! Już tam włazi po krzakach, słyszę go. Może muszę się ciągle od-, odwracać, bo łażą tutaj jaszczury. Także no, jest... Yy, który nasz dzień już jest dzisiaj to?
Nie mam pojęcia. Nie.
Przyjęli, przylecieliśmy w czwartek, czy w środę?
W środę.
W środę. No, no to jesteśmy tutaj tydzień.
To ósmy.
E, wcześniej byliśmy w Miami, zaraz przy Miami Beach. Teraz przyjechaliśmy sobie na malutką wysepkę, e, w Miami, m, która się nazywa Key Biscayne i jest tutaj spokój. E, zaledwie trzynaście tysięcy mieszkańców, em, piękne dzielnice, wszystko jest zadbane, każdy trawnik jest przycięty idealnie i jest po prostu jakoś tak bardziej posh. Em, mało ludzi, mało ludzi na basenie, mało ludzi na plaży, więc jak ktoś będzie, e, myślał o wycieczce do Miami, to naprawdę zachęcam, żeby tutaj wpaść. E, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że to jest jakiś off-season, że jesteśmy poza sezonem, bo jest połowa września, e, czy po prostu tutaj życie płynie tak wolno. Można wziąć sobie samochód i przejechać jedyne piętnaście minut i znajdziemy się w centrum Miami. E, no właśnie, jest to wyspa, ale dotrzeć można na nią, e, właśnie przejeżdżając przez most, więc nie potrzeba żadnych motorówek i tak dalej. E, fajną sprawą też jest to, że mamy tutaj w hotelu rowery, e, które są przypisane do nas na cały pobyt, dlatego luz blues, jeździmy sobie na rowerku tutaj po okolicy. Podoba nam się ta wersja spędzania wolnego czasu. Samochód, same centrum jest dość męczące, a tutaj po prostu mamy wywczas. E, natomiast, e, ten wywczas już powoli się kończy. Jest czwartek, e, w poniedziałek wyjeżdżamy dalej w podróż, bardziej na południe Florydy, na Key West, a następnie wracamy do Miami. Ta opcja pustego basenu to jest jakieś spełnienie moich marzeń. Ja nie przepadam, słuchajcie, za tłumami na basenach. Nie lubię chodzić na basen, nie wiem, jakoś nie przepadam za rozbieraniem się, opalaniem się przy ludziach, pływaniem i tak dalej. A tutaj jest taka intymność, prywatność i bardzo się tutaj dobrze czuję. A tam na górze, dokładnie tam jest nasz, nasze mieszkanko. Jeszcze parę dni temu zamartwiałam się, że przecież tak mało dodaję, przecież, e, miałam nagrywać fantastyczne filmy z wakacji, ale uświadomiłam sobie, że to są wakacje, jak sama nazwa wskazuje, i nie mam tutaj, e, żadnego obowiązku Naginania się do jakichś terminów, czy tam, że muszę koniecznie wziąć dzisiaj kamerę i nagrywać, więc słuchałam siebie tego, że muszę wypocząć, że chcę sobie pomilczeć, że chcę sobie poodpoczywać i nacieszyć się tym wszystkim i nie relacjonować wszystkiego na bieżąco. Ale co nieco nagrałam, więc, więc nie jest źle. I tak, postaram się zdozować wszystko to, co tutaj widzę, znaczy zdozować pokazywanie Wam, bo tak naprawdę to wszystko mi się tutaj podoba i chciałabym non-stop chodzić z kamerą, pokazywać to, pokazywać wszystkie jaszczury, pokazywać wszystkie produkty w sklepach i, i wszystkie śmietanki migdałowe do kawy, bo bardzo du- dużo tutaj produktów po prostu mnie cieszy, jaram się tym wszystkim, ale po prostu musiałabym non-stop chodzić z kamerą, a też nie o to chodzi. Także mam nadzieję, że wszystko to, co nagrałam w przeszłości, jakoś ujrzy światło dzienne i jakoś to dodam. I zapraszam Was też na nasze następne relacje. Buziaki, pa pa! Człowiek twaróg dryfuje na nowo zakupionym materacu we flamingi. <laughs> Jeszcze nie, bo posmarowałam się tyle co. Tu stacjonujemy, tu jest jeszcze takie łoże, bardzo wygodne. O, tu jest słoneczko, tu sobie zaraz przejdę. Tutaj są jakieś jeszcze tutaj deski. Nie wiem, czy to są takie hotelowe, czy od kogoś stąd, więc nie ruszam. O, ale piłkę możemy pożyczyć. Cholero ty. Tyle co zakwitło. No nie. Co za... W Stanach już wszędzie Halloween. I ta mi się podoba. Happy Halloween. Chciałabym kupić, ale zastanawiam się w sumie, komu bym mogła ją dać. U nas się nie obchodzi tego, ale fajne. A teraz zobaczymy, czy jest tutaj mój ulubiony Rose Quartz. Jest. Teraz mam zrobione takie jakby ombre, którego nie widać, takie różowe, ale zazwyczaj na co dzień noszę właśnie ten kolor. dwieście dwadzieścia. Kolejna sprawa w Stanach, która mnie przeraża, czyli te ogromne butle. Jakieś family packi ogromne. Wszystko mleka, wody, soki, wszystko musi być takie duże. To są te nasze małe, standardowe, <laughs> europejskie i nie widać tego, ale to jest po prostu większe niż mój łeb. I mój róg urodzaju dzisiaj cały dzień nagrywam z tym rogiem. Ale fajna laska.
O kurde. U, dla wszystkich fanów robaczków. Cyk, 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 cyk. Sobie chodzi. Mm. To jest przepyszne. Nigdy nie jadłam pad thaia, chcę skosztować. Szkoda, że mój pierwszy pad thai będzie w tym, w proszku, ale mam taką ochotę na zupkę chińską. No hejka. Czego chcą? Czego dusza pragnie? Każdy się zajmował swoimi sprawami, przyjechała pancia i coś chcą. A pancia nie ma nic, bo jest napis, nie wolno karmić. Nie wolno. Już wygooglowałam, to są ibisy białe. Pokażcie się. Ostatnio to byliśmy, było bardzo dużo jaszczur. Łażą, wszędzie uciekają. I są tutaj aligatory. Kolejny dzień, kolejna misja z aligatorami. A, ogromny. Wow. To może to ten aligator.
Patrz, następny.
<laughs> Wszystkie się zlatują.
O, patrz jak zapieprza.
W końcu znaleźliśmy ludzi tutaj.
Patrz, tam jest ten.
Co?
Wiesz.
O, jest jaszczur, no. Wszystkie już wiedzą. Fajnie jest tego, bez tego rażącego słońca, nie?
Mhm. Muszę się wyprostować. Ślicznie.
W warunkach naturalnych nie jestem wyprostowana, tylko lekko przygarbiona. Pokaż tam, jak słodzą. A to dziwy żółw przypłynął do nas. Dwa. Czaha. To pewno będzie słabe wideo, a dla mnie przeżycie. Piękny jesteś. Jest niby plakietka, że nie wolno karmić. Znaczy plakietka, znak. Ale wygląda na to, że tutaj przy tej ławeczce pełno osób karmi i teraz się przyzwyczaiły i czekają. Pancia się ciebie boi. Wow, jaki jesteś piękny. Chodzą sobie tutaj obok mnie, jak gdyby nigdy nic. A, super to jest. Mm. Super, nie? Przyszedł do mnie po prostu. Znaczy przeszedł sobie obok mnie i, i po prostu, no.
Mam obiektyw z olejku do opalania. Mam nadzieję, że coś widać. A i tak mnie teraz naszła taka myśl, bo mamy tutaj dosłownie dziesięć minut drogi rowerem, więc pewno samochodem jeszcze szybciej. Mamy tutaj takie sekwarium, to się nazywa. No i są tam delfiny i tak dalej. No i obok też jest takie zoo. I powiem wam, że wielką przyjemność sprawia mi chodzenie sobie po parku, obejrzenie tych zwierząt w ich naturalnym środowisku. Patrzę sobie, jak żółwik sobie pływa w stawie, jak jaszczur wspina się na palmę. To jest coś, co ogląda się dobrze, a nie setka gatunków zwierząt zamknięta na jakichś małych przestrzeniach. To jest to, co sprawia mi większą przyjemność. Na przykład taki gaciol brzydki. Widzicie, badziu brzydki. Mieszkasz sobie tu? Oj, coś spadło z drzewka. Sprawdźmy, czy możemy to zjeść. Mm, nie, jednak to nie jest coś dla mnie. Idzie drugi na zwiady. Nic nie mamy, panie władzo. Ale ten Franc... To jest taki Franc. To już jest smoczysko. To już nie jest zwykła jaszczura. Hej. Ło! Skoczył. Kolejna rzecz do pokazania. Wszystko mam ochotę wam tutaj pokazywać. Na przykład tamto białe to jest króliczek. Albo zajączek, chociaż ma chyba za krótkie uszy na zająca. Ale to drzewo idzie towarzystwo, więc muszę się <laughs> streszczać. Piękne, duże, dorodne. No to jest drzewo a la Hugo. I zastanawiam się, czy to, co tutaj widzicie, to już są konary drzewa, czy to są jakieś zmutowane korzenie, bo zobaczcie, jak to tam jest połączone. No witam. Witam i o zdrowie pytam. Kolejne to drzewo. Ta roślinność tutaj, oprócz tych wszystkich palm, które też są piękne, ale ta roślinność w Stanach bardzo mi się podoba. No, wiewiórka. Wow. <gasps> Ja. A zaraz obok drzewa paw, schowane w krzaczorach. I tutaj jest trochę podrapane. Zastanawiam się, czy one czasem tak nie składają jaj. Kolejne boskie drzewo. Wow. Oh my god, jest forfeiter. Jaka Franca. Otwarte. Ja myślałam, że to będą takie bydle, a on jest dość mały. Jezu. Mój pierwszy raz w życiu widzę forfeitera. Caution, crocodiles in area. Ty, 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 ty,
Kilogram został.
Był, ale <laughs> był, ale młody. Ile on miał? Ja myślałam, że jak będziemy szukać forfitera, to wiesz, że to będą takie bydla.
Też myślałem, że będą większe. Ale może są większe, ale krokodyle chyba są mniejsze od aligatorów.
Myślałam, że to... No, misja jest zakończona. Jeszcze chwilę przed tym mówiłam na vlogu, że nie zobaczymy krokodyla. Malutki był, to mnie trochę rozczarowało. Może dlatego wcześniej go nie zauważyłam, bo szukałam takiego, wiesz, tupnego. Ojeju, wiewióruśkuś, ja wolę takie futrzaste myszaki. Francia kocha cię. No i znowu mamy towarzyszy.
Ciekawe, czy to jest choroba, czy one tak mają?
To nie jest choroba. To nie jest najpiękniejszy widok. Takie narośla. Są w ogóle ludzie, którzy mają taką fobię. Ja jestem na skraju takiej fobii. Właśnie jak pierwsze zobaczyłam tą kaczkę z tymi naroślami, to się przestraszyłam i uciekałam, bo mnie tak to obrzydza. Yy, pewno jak mnie oglądacie, to ktoś tam będzie wiedział, o co chodzi. Takie różne takie bąble i tak dalej, różne takie struktury, które właśnie, no takie struktury właśnie jak ten kaczor ma, to wprawiają ludzi w, przyprawiają ludzi o dreszcze. A ja mam, słuchajcie, tak, nie wiem, czy ktoś widział kiedyś ten filmik na YouTubie Człowiek Drzewo. Jezus. To jest moja największa fobia z młodości. Jak żeśmy z kumpelą odkryły ten filmik, to po prostu płakać mi się chciało, jak go widziałam. I ona zawsze mnie nim straszyła. Najgorzej. Oglądałeś filmik Człowiek Drzewo?
<laughs>
Jezus, to masz szczęście. Nie chciej tego oglądać. Żegnamy towarzystwo. Towarzystwo nie chce pożegnać nas. Jezu, kocham was, naprawdę. No tego nie da nam zoo. Żadne zoo nam tego nie da.
Good enough. In the darkest of the night, I feel it deep inside. When the city gives me vibes, just me, myself, and I. In the brightest of the days, I know that I will find some beautiful, unusual things I never hide. Ooh, I
Nie chce nam się gotować, to, to chyba oczywiste. Chociaż dzisiaj Kuba zrobił spaghetti bardzo pyszne, by the way. Robię haul zakupowy. <clears throat> Kupiliśmy bagietkę. Te chleby tutaj nam nie pasują. Byliśmy wcześniej w centrum Miami i tam jest taki market Whole Foods. I tam był bardzo dobry chleb. Naprawdę. Jak na amerykańskie warunki za granicę, naprawdę ten chleb był pyszny. A tutaj w tym sklepie nie mamy. No a bagietka jest ok. Kupiliśmy też zupki chińskie. Jakoś tak przyszła ochota. Czasami jest taki dzień, nie? Że tak się chce właśnie takie coś, jakieś takie świństwo. Mamy tutaj jeszcze pomidorki.
Em, I sałatkę jutro będziemy mieć na śniadanie. E, to, co tutaj jest fajnego, możesz... Ej, zobacz! Ja nie wiedziałam, że to było za dolara. Normalna cena regularna trzy siedemdziesiąt dziewięć, kupiliśmy za dolara na promce. E, I tutaj w środku jest, e, jeszcze do kukurydza, oliwki i papryka. Ale właśnie nie wiem, czy czasem nie jest promocja, że tam w środku to już się tak geruje, ale nie wiem. E, ta zupka była za, e, dolar dziewięćdziesiąt dziewięć, a ta twoja?
Za dolar.
Za dolara. No bo te są takie lepsze, gluten free, coś tam. E, mamy jeszcze, e, discount. Ej, to jest na dyskoncie, nie? Czemu ci to policzyło za pięć dolarów? Mi się tak wydaje, że to było na...
Nie było tam, ale później było minus też, nie?
Tak? Aha, dobra. E, sangria. Wcześniej nie wiedziałam, co to jest, e, ale Kuba mi pokazał, dzisiaj dał mi do skosztowania na basenie i bardzo mi posmakowało. To jest winko z sokiem owocowym.
No ale tu pewnie to będzie z jakimś sokiem.
Kuba sobie kupił jajka na, <laughs> na jajecznicę, którą nazywa awocznica, bo nie mamy żadnego oleju i robi sobie na awokado. Well. <laughs>
Pycha. Nawet to jest trend. Zobaczycie, że to będzie.
To jest trend. Gotuje się woda, tu pozostałości z, ze spaghetti z obiadu. Mm. Mm, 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 mm. Trochę bałagan. Dzi- ogólnie na co dzień staram się tutaj sprzątać, ale dzisiaj to był taki leniwy dzień, także no. Także wybaczcie. A zrobię Wam room, room tour tego pokoiku w następnym filmiku. To by było dzisiaj na tyle, kochani. Ups. <laughs> Dziękuję serdecznie za oglądanie. Chaotyczny, bo chaotyczny. Dzisiaj było bardzo dużo przyrody. Zostajemy tu jeszcze na kilka dni, a później yy, zaczynamy kolejną przygodę. Także do zobaczenia w następnych filmach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Buziaki, cześć, pa pa.
In the darkest of the night, I feel it deep inside. When the city gives me vibes, just me, myself, and I. In the brightest of the days, I know that I will find some beautiful, unusual things.